Siemanko.
Siema.
Trzeci dzień.
Siema.
Siema Kuba. Siema Tomuś.
Siema, siema, nowy dzień, nowe możliwości.
Cześć Grzesiu. Witam pana trenera.
Witam pana fotografa.
No i cześć Kurwa.
Tam, tam, tam serdecznie.
Jak się spało?
Jędkę trochę tam sobie gadał przez sen. Coś tam oglądał w nocy, ale jest okej.
Przygotowany na trzeci dzień bootcampu?
No. Chyba tak, no. Jeszcze zaspany troszeczkę, ale myślę, że będzie okej.
Siedzę, siedzi się pod szefem, nie ma problemu, nie? Ja się klęczeć teraz, nie siedzieć, ale nie, nie jestem zły.
Dziękujemy za zobaczenie.
Nie ma problemu.
No i Grzegorz.
Brawo, Sroka.
Nie ma problemu.
Dziękujemy bardzo.
Nie ma sprawy.
Nie każdy bohater nosi pelerynę.
Nie ma sprawy.
Uratował nas Bartek.
Jesteś najlepszy, Sroka. Pamiętaj.
Najlepszy!
Sroka nas uratował.
Niestety nie trafiłem klucza.
Na przykład Tomek jeszcze drzwi nie umie otworzyć, ale nie ma problemu, nie? Kiedyś się ktoś nauczy też.
Jeszcze nie odblokował tego poziomu wolnej, kurwa, używania klucza.
Jednego odblokowałem, ale nie dwóch.
Coś się tu hakuje, pa. Normalnie. Wielokrotnie źle wprowadzony PIN. Pani sprzątaczka przychodzi i sobie wpisuje, ale nie daje rady rozwiązać tego.
Jaki masz pin?
Raz, dwa, trzy, cztery, jeden G.
U, nagrało się.
Czemu to jeden G?
No bo musiała być duża cyfra.
Technologia słaba.
Ja, ja nie mam, patrz, ja wpisuję pin tylko cztery cyferki.
No jaki masz?
Bo on tam miał do wyboru, że
Nie powiem, bo ja mam...
Ale jak ja raz, dwa, trzy, cztery wpisywałem i to nie chciało ten.
znaki, symbole.
Serio? Ty zjebałeś.
Kurde, guys, jaka dostawa przyszła. To co mamy? Mamy od razu biorę.
Ooo, idziemy się poderwać.
Palę sobie przy komputerku.
Jak to możliwe? Kurde no, znaczy ogólnie influencer już tutaj kończy swoją karierę wkrótce, także przykro mi widzowie.
Influencer nigdy nie śpi. Jak to?
No tutaj nie ma sensu, znaczy sens jest, bo mam trzydzieści siedem tysięcy osób, które są super fajne, nie? Tutaj yy, chodzi bardziej o to, że już tylko spada w dół, nie? Więc moje starania już... Muszę się skupić na graniu teraz po prostu, to będzie mój główny cel.
Musisz uwierzyć w siebie, szpero.
Może kiedyś wrócę do YouTube'a aktywnie. Teraz Lipa przejmuje moje stery. Lipa, będziesz odpowiedzialny za SZPEROtv, dobra? Oddaję ci ten kanał.
Ej, a czy wy dzisiaj dacie radę przed dwudziestą skończyć, czy nie?
Już załatwiliśmy, że przed dwudziestą bus, żeby na dwudziestą być.
Nie ma szans.
Bardzo fajnie to ogarnęli, ogarnęliście.
To jest najważniejsze, nie wiesz, co myślisz, że my tutaj robimy.
A jaki dzisiaj plan na dwudziestą?
Słucham?
Jaki dzisiaj plan na dwudziestą?
Gdzie będziemy oglądać Fame M M A? Bo jesteśmy kibicami yy, dymów, a tam jest sporo dymów, więc sobie zobaczymy. Nie no, dzisiaj sobota, wiadomo. Soboty zazwyczaj jest wolne, nie? I tak teraz trening, która jest godzina? jedenasta, tak do dziewiętnastej będziemy trenować. No i potem sobie wieczorkiem chcemy, że tak powiem, wychillować trochę, obejrzeć Fame. A potem treningi dalej, nie? Już potem nie będzie przerw takich wieczornych. Nie będzie kiedy, bo już za tydzień jedziemy na turniej, nie? Do Chorzowa.
Równość się
Flash do schodów?
Spalił was ze schodów. Druga ninja.
Leży. C T pik to... Spaliłem wam dżunglę, możecie piknąć. C T prawo na pewno. Na pale może dżunglę.
Jakie grupy mają w ogóle? Foresterzy go fronty?
Nie, nie, zaraz
Dasz mi flasha na galę jakiegoś? Zaraz?
No.
Ja zasmokuję.
Nie?
A gdzie robiłeś Puskasa na tikiecie?
Na tikecie, szybko wyszedłem przez
Napisz mu, że miałeś timing, bo zginął kon. Kurwa, myśli, że ten...
Dajcie kałacha ktoś.
Okno mogę rzucić.
Rampę
Szybkie.
Standard jeszcze raz powoli.
Rzucam okno i tak.
Panowie, jak po, pier jak po pierwszych meczach?
No co, klasa, nie? Dzisiaj wiesz.
New Worlda.
Tutaj widzisz jak po pierwszych meczach. Akurat przerwę mamy, to New World wjechał, nie? Więc dobrze, wiesz, dzisiaj wyspani już, żywi i się już, wiesz, tak power wjechał, kolowania, także jestem zadowolony.
Super, a jak się się gra na nowych kompach od Actiny?
No, na pewno spoko, tak jak powinno, nie? Nie mogę powiedzieć, że lepiej niż ten, bo ja zawsze swojego brałem wcześniej, który też jest dobry, ale spoko, w porządku.
A słyszeliśmy, że swojego kompa Actina ci zaproponowała. Mają możliwość składania komputerów personalnie.
Tak, tak. No otrzymałem możliwość taką, że będę miał nowego kompa, ale to pewnie się pochwalę, jak go dostanę, gdzieś będziecie widzieć, nie?
Możesz zdradzić nam jakieś podzespoły, w jakie w nie włożysz?
Kurde, wiesz co, nie pamiętam, tam pięć tysięcy dziewięćset chyba procek, karta trzydzieści osiemdziesiąt, coś tam.
Nie, no to nie jest.
No ja tam nie ogarniam za bardzo, nie pamiętam.
Ale będzie dobry, prawda?
Mocny, no.
Będzie mocny.
Flashuję odbitego takiego, żeby dostał.
Ej, czekaj, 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 smokuję ruinę zaraz. Smokuję.
Filary ciemnie.
Filar ciemny.
Ja to z łapy lepiej rzucić już.
Tak,
No, bez kitu.
Niż tam zapierdalać, kurwa.
tak, no miałem jeden H P i...
Czasu nie ma na coś takiego.
No nie ma.
Pyk. Mogłem słapy, ale ja miałem jeden H P i się bałem, że akurat wykonam w tym momencie, jak ja będę smokował, nie? Albo mogłem tego po prostu z auta. O, ten z auta by był lepszy o wiele.
Oj tak, byczku.
A tak to się cofałem.
No Kuba?
Jak Kuba ci się gra Inferno?
Dobrze, coraz lepiej. Za po C T siadać, to trzeba tero jeszcze podszkolić. Nie? Grzegorz?
Czy teraz to teraz nawet nie wygraliśmy chyba, ale w C T tak średnio. A, są kule straszne. Ale powoli, powoli też pracuję nad nimi, jest coraz lepiej troszeczkę, także kiedyś będzie dobrze.
Powiedz im, Manie. Że kule dobre. Jest pierwszy czas.
A co trener sądzi o, o Inferno, naszych graczy?
Dobra.
Naszych graczy?
Mhm.
Sądzę, że robimy progres.
Jesteśmy Davis.
Będzie dobrze.
Kule na Manie, powiedz.
To najważniejsze, jak progres.
Kule na A, dobrze na B i tak to leci, nie?
Ogólnie kule na A.
Po treningu,
Wychodzi z tej gry.
New World.
krótki odpoczynek, Goofy, jak tam New World kolejka? Czy już odpuszczasz sobie?
Nie ma kolejki. Nie ma co czekać. Czeka się po pięć godzin.
No, można zrobić tak jak Tomek i odpalić streama.
Polecam.
To nie to samo!
Nie ma, nie ma tak dobrze.
osiem, cztery, siedem, L, nie. Tryhard.
Już wszyscy, tak?
No to Pewor tam gra z nimi, nie?
Tak.
Niezła ekipa.
Nie wyszło nic fajnego.
Wypala się wcelować na dwie sekundy.
Niestety wchodzą B na chwilę.
Pomagacie mi? Tu gdzieś czwarty stoi, tam napierdalaj za dymu.
Tak coś? Odpuszczę.
Balkon teraz.
Uwaga mi. Uwaga teraz mi.
Ustawisz się na flash?
Co?
Co w smoku?
Na flash mi się ustawisz i...
No.
Graty wchodzą, wchodzą chyba.
Ja wchodzę. Smokuję śmietnik.
Odpuściłem mid kompletnie.
Nie wchodzą.
Ale... Gale mogą mieć teraz.
Ale teraz mogę nam iść.
Tak, gala konem.
Ja jestem z wami, patrzę wam Edward jeden.
Patrzę okno tylko plecy. Trzeba cofnij pod
Ja
Nie ma gala.
konem.
flashuję.
Co? Przedłużka, ale spod kona!
Gala, gala biegnie.
Flashuję galę i pikuję.
Jeden gala śpi kon jeszcze.
Ślepy jestem.
Patrzę wam galę, skupcie się na domku.
Nie ma gali.
Dwóch kon, dwóch kon. Zajebisty podpis. I co? Pozdro dla Rokoko.
Rokoko?
Tak.
Pozdrawiamy wszyscy.
Pozdrawiam.
Grzesiu, o co chodziło z akcją, że się podpisywałeś?
No, jeden pewien z naszych fanów jeden tam na Discordzie napisał, że chciałby podpis i my podpis z pozdrowieniami. Więc jesteśmy fajni, ja też jestem fajny i kibice też są fajni, więc robimy fajne rzeczy, nie? Czyli podpisujemy.
Kuba, jesteśmy fajni?
Jesteśmy super.
Ja jestem makaron, który zaraz zjem.
No, to się różni. No, to smacznego panowie. Jak ci się podobał dzisiejszy dzień?
Zmęczony jestem, nie mam siły. Tak Maniek zamęczył na treningu, naprawdę.
Nie masz siły.
Dobrze, że jutro troszkę luźniej.
Troszkę luźniej. A dzisiaj wieczorem słyszałeś, że oglądamy ga- wielką galę wielkich włodarzy.
Tak, tak. Dlatego jutro troszkę luźniej. Bo trzeba przysiąść, obejrzeć, posiedzieć do później. Dopóki będzie gala, prawda?
Na którą walkę najbardziej czekasz?
Nie wiem, jakie są. Ale czekam z niecierpliwością.
To najważniejsze. Prawdziwy zawodnik po treningu. Wszyscy się zbierają, a Grzesiu jako jedyny do końca.
To jest wszystko pod publikę właśnie, pod vloga, bo jakby nie było tutaj kamery, to Jantkera by już tutaj dawno nie było.
Dobrze, że poruszyłem ten temat ogólnie, nie? Bo trzeba by było głośno.
Tam bym był, na kanapie.
Na kanapie to jest jego ulubione miejsce, no, kanapa.
No. No, pamiętajmy, że integracji się mamy.
Kanapa u Szpera jest moim ulubionym miejscem.
Tak, nie tylko twoim.
Jak coś to chlebek został, nie jedzonko.
Ja to nie.
Na koniec dzisiejszego dnia i wszystkich treningów czas zobaczyć profesjonalną galę friku, freaków M M A. Z nami praktycznie cała ekipa. Czekamy tylko na osobę, która się zawsze spóźnia.
Jantkę!
Widzę, że dobrze, szybko się uczysz.
<laughs>
No, my oglądamy sobie waleczki zaraz. Dzisiaj sobota, trzeba troszeczkę się odprężyć.
Po ciężkim dniu.
Po ciężkim dniu to trzeba, tak, tak.
Podkreślić trzeba.
Każdy dzień, dzień jest ciężki w sumie, nie? Jak tak ciężko, jak się tyle gra, nie?
Jak się gra tyle, to jest. Trenuje, nie?
Tyle, infor- tyle
Szlifuje.
Nie ma nawet czasu na New Worlda.
informacji.
Ja nawet nie miałem czasu dzisiaj Benka zobaczyć.
No.
No, trzydzieści level to ja nie wiem kiedy.
Lewla nie chcą nam wbić, pozwolić wbić. W C S a trzeba grać. Trener naciska, nie pozwala.
Panie trenerze, jakie słowa?
Wszystko Mańka wina.
Do Kuby?
Do Kuby? No co, no jakby prezentował wyższy poziom, to bym go nie cisnął, nie? A to...
Uuu, to było mocne!
<laughs> Taki pstryczek w nos, prawda?
Zabolało, zabolało, naprawdę.
Nie, a tak na serio to musimy się przyłożyć, bo mamy ważne turnieje, a dzisiaj robimy sobie luźniejszy dzionek, nie dzionek, a wieczór właściwie, ze względu na galę, którą obejrzymy i
Się będziemy dobrze przy niej bawić na pewno, nie?
będziemy się dobrze bawić.
Dokładnie, trzeba się integrować, nie? Nie tylko C S-em człowiek żyje.
No.
Zgadza się. I New World. <laughs>
Piękne słowa na zakończenie.
No.
Pa, pa.
Pa, cześć.
Trzymajcie się.